Z tej strony Marlena Sztamborska i na tym kanale rozmawiamy o tym w jaki sposób rysować i jak malować i dzisiaj zapraszam Was na taki filmik, który myślę, że jest naprawdę wyszukiwany przez wiele osób, ponieważ pokażę w jaki sposób rysować oko. I pokażę to oko z przodu, z boku oraz z profilu. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania i koniecznie oglądajcie moje poprzednie filmy, bo rzuciłam sobie takie wyzwanie, żeby przez następne dni, właśnie podczas tej sytuacji, która się teraz dzieje obecnie, czyli tej kwarantanny. Oczywiście zostajemy w domu, hashtag zostaje w domu. To możecie sobie obejrzeć serdecznie Was zachęcam, do tego tutaj Wam zostawię linki w karcie i również po prostu zobaczcie, wejście na, na moje konto i zobaczcie, jakie tam filmiki już mam udostępnione. I zaczynamy rysować oczy. No dobrze, no to zaczynamy. Chciałam wam tylko tutaj na samym początku wspomnieć, że będę się opierać częściowo na tym, co o czym pisał Andrew Loomis w swojej książce Drawing the Head and Hands. Tutaj właśnie wam pokazuję właśnie tą część, z której będę korzystać. To jest ta książka drawing the head and hands bardzo polecam naprawdę otwiera oczy dosłownie jeśli chodzi o naukę proporcji twarzy i tego w jaki sposób się one zmieniają pod wpływem zmiany tego właśnie jak się porusza głowa czy do góry do dołu i tak dalej także zaczynamy górna część dzisiejszego rysunku będzie Pokazywać same ciało szkliste z źrenicą i tęczówką z przodu, z boku takiego, takie trzy czwarte i z samego profilu. Natomiast na dole zrobię taki rysunek, właśnie, będą rysunki takie małe. Jeszcze nie wiem, czy będą pocieniowane. Zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie. Czy to nie będzie za długi materiał. Także ja najpierw zabiorę się za to, żeby wykreślić tutaj takie dwa pasy. I będę w nie rysowywać trzy okręgi. Po trzy okręgi, na razie zajmujemy się górną częścią. No dobrze, mamy takie trzy okręgi, tak jak widzicie ja do tych okręgów jeszcze zrobiłam sobie osie poziome i pionowe, żeby mi było teraz łatwiej rysować całą resztę. I tak jak możecie zauważyć, no właśnie tutaj jedną, jedną rzecz wezmę już z żywcem z Lumisa, zobaczcie, on mniej więcej tak, to jest troszkę więcej niż połowa, on sobie wyznacza źrenicę, jej szerokość. Yy, znaczy, tak w połowie, dlatego ja też tak zrobię. Znaczy, nie, o Jezu, to jest tęczówka. Yy, źrenicę robicie taką, jaką chcecie. Właśnie No tak jak chyba yy, zdajecie sobie sprawę, że jeżeli dochodzi mało światła, no to yy, ta źrenica jest bardzo mała, a jeżeli jest. Yy, nie, chwila. Wtedy, kiedy dochodzi dużo światła źrenica jest mała, a kiedy mało światła, źrenica jest duża. Także to od Was zależy, jaką Wy sobie tam wyznaczycie. Tutaj, jeśli chodzi o takie ćwiczenia, to nie ma to większego znaczenia. Na razie tak sobie właśnie wyznaczamy, połowę widzicie każde, yy, z, z każdego promienia i będziemy tutaj sobie wpisywać tą tęczówkę, a później, a później źrenice. Słuchajcie, mi się coś pomyliło i w ogóle nie, nie tak miało to być. No to te elipsy tutaj, które wpisam, znaczy te okręgi, one, one nie biorą udziału na razie. Tutaj mamy widok naszego, naszego oka z od frontu. Teraz widok 3 czwarte. To potrzebujemy tutaj, właśnie tak, mniej więcej, w, no, właśnie w 3 czwartych wyznaczyć sobie szerokość, i tutaj sobie wpisujemy. Elipsę. Dlaczego elipsę? Bo to jest nasz przekrój. Jeśli, jeśli byśmy wzięli sobie właśnie jakąś pomarańczę albo jabłuszko, które ma podobny kształt, taki właśnie jak, jak, nasza, jak nasze oko, no to właśnie po przekrojeniu mamy właśnie taki widok z boku, który jest elipsą. Także dopiero w tym sobie rysujemy naszą elipsę, która będzie która będzie tęczówką. No i dobra, mamy widok z przodu. Mamy widok trzy czwarte, czyli tak właśnie lekko z boku, i tutaj mamy całkowicie z profilu wygląd naszego oka. I tutaj zaznaczam trochę mocniej te krawędzie. Tutaj możecie zauważyć, że jak właśnie mamy tą połówkę elipsy, to ją też mocniej zaznaczam. To jest ta oś, na której właśnie widzicie, znajduje się ta tęczówka i źrenica nasza. W przypadku frontu jest to linia pionowa, a w przypadku boku nasza oś jest takim półokręgiem. Także my się na razie zabieramy do rysowania oczu też z takich, też z takich ujęć, czyli z przodu, z boku i z profilu. I zaczynamy sobie. Z okiem od frontu. Ja go sobie narysuję podobnie, zacznę jak tutaj, e, tylko narysuję troszkę mniejsze, żeby mi się reszta tych oczu zmieściła. Także e, ja tutaj chwilę, chwilę będę rysować i zaraz do Was wracam. Okay. Na razie mamy tutaj taki wstępny zarys naszego oka. Ja na razie nie będę go poprawiać, bo będziemy teraz dorysowywać resztę rzeczy. Teraz zajmiemy się tym, żeby umiejscowić wysokość kącika wewnętrznego i zewnętrznego. Ja tutaj opieram się na moim oku, więc tutaj właśnie będę zerkać na zdjęcie. Wygląda to, jeśli chodzi o moje oko, w ten sposób, że Koncik zewnętrzny znajduje się praktycznie tak w połowie tutaj wysokości całej gałki ocznej, właśnie tak przechodzi mniej więcej gdzie mamy źrenicę, więc sobie tak zaznaczam wstępnie gdzieś tutaj kącik ten zewnętrzny. Natomiast wewnętrzny mam niżej. On prawie tutaj, jakbym zrobiła tutaj poziomą linię od tej tęczówki, to ona by się, ta, ten kącik wewnętrzny gdzieś tu znalazł, ale nie jest aż tak nisko. Jest troszeczkę wyżej. No i tutaj sobie on będzie się pewnie jakoś tak znajdować. To sobie go zaznaczam. No, i teraz y, zajmujemy się kształtem oka. E, właśnie tutaj wychodzi na jaw to, ale to w przypadku to nie każde oko, ale mniej więcej to tak wygląda. Ja tutaj y, to sobie już wcześniej rozrysowałam, bo y, faktycznie jest coś takiego, że jak mamy y, oko, to z kącika wewnętrznego jest dość mocne wygięcie, potem linia prosta a z dolnego, znaczy dolna powieka to jest linia prosta, a potem dopiero wygięcie. I tutaj właśnie zobaczycie, że mniej więcej to też tak u mnie się prezentuje. I co? I najpierw właśnie wyznaczamy sobie ten kształt. Aha, jeszcze jedna uwaga. E, najczęściej, ale nie mówię, że zawsze, ale bardzo często jest tak, że rysując oko z przodu, nawet nie, nawet w ogóle jak ktoś patrzy tak na wprost i nie rusza głową, e, w ogóle najczęściej właśnie ta górna powieka zasłania nam trochę tęczówkę, więc możecie zwrócić na to uwagę, jak będziecie rysować jakieś oczy. Więc ja tutaj dlatego od razu. Wiem, że mniej więcej tyle oka od góry będę miała zasłoniętego. U dołu nie, u dołu wręcz nawet troszeczkę tego ciała szklistego będzie, będzie widać. Yeah. would stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sun rise we No dobrze, i teraz yy, musimy sobie zaznaczyć grubość powieki. Yy, troszkę tutaj zaznaczyłam grubość tej yy, górnej powieki. Ona i tak będzie zasłonięta dość mocno przez rzęsy, natomiast dolna powieka będzie widoczna i bardziej ona będzie widoczna tutaj od tego kącika yy, zewnętrznego. I co tutaj jeszcze zaznaczamy? Zaznaczamy sobie to zgięcie górnej powieki, tam gdzie, e, tam gdzie po prostu mamy taką zmarszczkę nad samym okiem. Teraz jeszcze sobie tylko e, poprawię tęczówkę i źrenicę. No, i można sobie na tym etapie pozaznaczać bliki, które się pojawiają na oczach, czyli te takie świetliste odbicia od różnych źródeł światła albo od innych jakichś rzeczy, które mamy w pokoju, w otoczeniu. Także ja teraz to sobie będę zaznaczać. Yeah. no nie wierzę nie nagrało się to <laughs> moi drodzy jak, jak będę miała czas to naprawdę nagram dla was to w jaki sposób tutaj kończyłam to oko, ale dobra na razie przechodzimy do oka profilem to znaczy nie profilem tylko, no tak, tak lekko na 3 czwarte, w jaki sposób wygląda, jak się obraca. Zaczynamy tak samo jak to oko, i może wtedy uda mi się właśnie streścić, co ja tak naprawdę tutaj robiłam, bo kroki będą podobne tutaj, poczynione, tylko będą pod innym kątem. Także ja wam zaraz to wszystko wytłumaczę, co tutaj zrobiłam. Zaczynamy oczywiście od narysowania e, całego oka czyli e, czyli naszego ciała szklistego No dobrze i robimy podobną rzecz właśnie, którą tutaj, tylko oczywiście o wiele lżej, czyli sobie rysujemy, wystarczy połówka elipsy, no bo tutaj jakby ta część elipsy, ta połowa jest z tyłu schowana, więc tutaj wystarczy nam tylko taka połówka i sobie rysujemy tęczówkę oraz źrenicę. Dobra, i tutaj, jeśli chodzi o wysokość kącików oczu, to biorę je właśnie z tego oka naszego pierwszego, które było na wprost rysowane, i sobie poziomymi liniami przekładam te linie właśnie tutaj na naszą stronę. Tutaj, tak naprawdę, patrzymy, jeśli chodzi o kącik zewnętrzny i wewnętrzny. Gdzie się ta gałka oczna kończy? Oczywiście to nie jest tak, że kącik zewnętrzny będzie gdzieś tutaj, tylko troszkę, troszkę tutaj bliżej, dlatego że no działa perspektywa, więc jeżeli tutaj o 3/4 jest właśnie ta nasza oś, to tutaj też troszkę bliżej będzie ten kącik zewnętrzny, gdzieś tutaj właśnie. Gdzie mamy trzy czwarte, natomiast kącik wewnętrzny będzie tutaj przy samej gałce ocznej. No i tak sobie rysujemy. Oczywiście tutaj nie zapominamy też o grubości powieki. Tutaj właśnie będzie dość taka naprawdę szeroka. Nie zdziwcie się, ale faktycznie tak to wygląda. Jeśli chodzi o, o tą część tutaj, gdzie mamy kącik wewnętrzny i dość tak pionowo właśnie układa się ta nasza powieka. Tutaj natomiast właśnie znowu mamy mocne wygięcie, tu mocne wygięcie, tu prosta linia, tu prosta linia. Właśnie coś podobnego tak jak wam pokazywałam wcześniej. No i co? I tutaj zabieramy się za, za poprawianie tych wszystkich krawędzi, zarysowanie właśnie blików na naszym oku, rzęs. rzęsy zaraz wam wytłumaczę. I tutaj powiekę sobie tą górną zaznaczamy, która nam się zagina. To będzie gdzieś mniej więcej tutaj. Dość taką ciemną linią warto to sobie zaznaczyć tutaj warto pod okiem, właśnie tutaj zrobiłam kilka takich linii, zauważcie, dookoła całego oka. Właśnie one mniej więcej tak się układają w kształt naszego oczodołu. Bo tutaj właśnie nasze oko jest osadzone w oczodole, dlatego ten kształt różnych takich zagięć i zmarszczek będzie. Tak naprawdę prawie po okręgu e, się układać. Tutaj pamiętamy o tym oczodole, więc tutaj takie, ja to nazywam takie lekkie poduszeczki sobie dodajemy pod okiem. One jak się je umiejętnie zaznaczy, wcale tak nie dodają e, wiele lat. E, ale właśnie dodają dużo naturalności, bo dużo osób zostawia taką część pod okiem całkowicie bez niczego. I taka gładka powierzchnia i to też nie wygląda za dobrze, no bo tak aż nienaturalnie. Więc tutaj polecam, żeby to w taki sposób rozwiązać. Zaznaczamy sobie troszkę mocniej naszą tęczówkę. I tutaj mamy taki kształt bliku. On nam najeżdża akurat na źrenicę. Miejsce sobie dopiero teraz zaznaczamy troszkę mocniej. Zaznaczamy też sobie delikatnie taką obwódkę dookoła. Tutaj widzicie, tęczówki, bo często jest tak, że ona jest ciemniejsza od, od całej reszty oka. No i tutaj sobie takich trochę linii promienistych do. Do środka naszej źrenicy. Ja to będę cieniować właśnie na innym filmiku, Właśnie wtedy też zobaczycie w jaki sposób to zrobić. Jeśli chodzi o same rzęsy, to tutaj właśnie ja to w ten sposób zaczęłam opowiadać, jak je rysować, że zauważcie, że te rzęsy kierują się do środka naszej źrenicy. Widzicie, że tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi na przykład o rzęsy które są nad źrenicą i pod źrenicą, one są prawie, że pionowe. Znaczy to, wiecie, to też to nie jest takie um, uproszczenie i nie róbcie tak, żeby wszystkie te rzęsy były pionowe, ale zauważcie, że te wygięcie jednak i ten kształt kieruje się tam tutaj gdzieś do tego środka naszej, naszej źrenicy. Um, druga rzecz jest taka, że Źren... Boże święty, nie źrenica, tylko rzęsy tutaj nam rosną na, pod samą linią wodną. Więc tutaj sobie robimy coś takiego, że stawiamy sobie takie krótkie pociągnięcia, i zauważcie, nie tylko w jednym kierunku, to nie ma być taki powtarzalny cały czas ruch, tylko to mają być rzęsy raz krótsze, raz dłuższe, w delikatnie zmiennych kierunkach i ta długość szczególnie ona sprawi, że, że te rzęsy będą wyglądać naturalnie i też jak tam delikatnie będą na siebie nachodzić. To też właśnie bardzo, bardzo dobry trik. U góry robimy podobnie. One nam się oczywiście zakręcają. One nam zakręcają, jednak, jednak właśnie pamiętamy, żeby ten ruch szedł z górnej powieki. Tutaj ten sposób. No i tak zauważcie, że ten ruch jest taki raczej zamaszysty, tak? Taki dość szybki. Też nie ma co za dużo tych rzęs robić, bo będzie to bardzo nienaturalnie wyglądać. tutaj, co jeszcze nam zostało, to jest mocniejsze tutaj zaznaczenie tego kącika wewnętrznego. I ja tutaj właśnie dlatego narysowałam tak delikatnie brew, bo uważam, że właśnie warto sobie tutaj zawsze uczyć się w jaki sposób, w jaki sposób właśnie wygląda ta okolica dookoła oczu. Ja teraz zauważam, że tutaj kurczę powinnam troszkę niżej tą górną część zaznaczyć, więc ja tutaj to sobie delikatnie poprawię i już zaraz do Was wracam. So proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. No, dobrze. I teraz zabieramy się za oko y, z profilu. I tutaj zaczynamy dosłownie tak samo, czyli zaczynamy w ten sposób, yy, i zaraz tutaj będziemy, będę Wam mówić, w jaki sposób dalej rysujemy. No dobrze, i tutaj przekręcamy się o kolejne stopnie. I tutaj, znaczy tak, roboczo to mniej więcej tutaj do środka powinna, powinna iść, ta, powinien iść ten zewnętrzny kącik. Jednak on gdzieś tak mniej więcej. No, może, może, może będzie tutaj. Na razie tutaj sobie zaznaczamy, że zasłania nam górna powieka właśnie trochę tej źrenicy. Mniej więcej tak dotąd będzie ten kącik. Zewnętrzny, no i tutaj rysujemy sobie. Taki będzie trójkącik, właśnie. Zauważcie, ok, delikatnie sobie zaznaczamy grubość tej górnej powieki. Ona praktycznie będzie zawsze widoczna, w ogóle któraś z powiek. Naj, najmniej widoczna w ogóle nie jest widoczna wtedy, jeżeli patrzymy na oko z góry do dołu. Wtedy widzimy tylko grubość dolnej, powie dolnej powieki. No i dobrze, tutaj się zabieramy za rzęsy. E, tutaj sytuacja trochę się zmienia, bo tutaj no, ciężko jest kierować bokiem te rzęsy do środka. E, zacznijmy może od tych rzęs. I tutaj, chwileczkę, jeszcze sobie tak powiekę zaznaczmy, bo to aż dziwnie wygląda. E, co robimy? Tutaj trzeba sobie właśnie. Inaczej te rzęsy rysować. One idą w dół troszkę, więc tutaj to wygięcie będzie w ten sposób. Co I tutaj nam zostało zaznaczyć resztę rzeczy, czyli właśnie lekko czodu, trochę brew i tutaj, tak naprawdę bliki, troszeczkę od źrenic właśnie te takie promieniste linie grubszą tutaj. No dobrze, moi drodzy. Myślę, że to, w jaki sposób Wam pokazałam, właśnie jak rysować te oczy, właśnie w różnych ujęciach, no to Wam bardzo pomoże. W rysowaniu oczu i umiejscowieniu ich w proporcjach twarzy. Pamiętajcie, właśnie, że nagrałam filmik o tych proporcjach. Tutaj będziecie mieć link w karcie do, do tego filmiku. No i co? Mam nadzieję, że Wam się wszystko spodobało, i widzimy się w takim razie następnym razem. Także do zobaczenia i cześć!